Hejka, tutaj Oliwia i dzisiaj zaczynam nowego vloga. Jutro jadę na półtora dnia do Poznania i właśnie jestem w trakcie pakowania się. Jest to dla mnie wyzwanie, bo pierwszy raz jadę na tak krótką wycieczkę, że nie opłaca mi się brać ani torby sportowej, ani walizki, e, tylko po prostu jakąś torbę i stwierdziłam, że spakuję się do tej. To jest taka znana z Ikei, myślę, że część z Was ją na pewno widziała na TikToku, bo była taka wielka moda na nią, ona się zamienia w plecak, jest bardzo wygodna, ja kupiłam ją na wyjazd do Krakowa i była to super decyzja. No i myślę, że teraz też mi starczy. Po prostu zapakuję, nie wiem, jakiś t-shirt, bieliznę, spodenki do spania. Chociaż muszę wziąć też laptopa, bo muszę się przygotować na moje zajęcia, ale no zobaczymy. Myślę, że mi się uda. Udało mi się spakować torbę i jedyne co zostało to kwestia książek, które wezmę ze sobą. Ostatnio też robiłam ankietę na Instagramie i pytałam Was, czy zawsze zabieracie ze sobą, jak gdzieś idziecie, więcej książek, czy raczej jesteście z tych, co oszczędzają miejsca i nie chcą mieć ciężkiego bagażu, ale większość zdecydowanie zagłosowała za tym, że również bierze e, za dużo pozycji. Ale nie bójcie się, ja nie mam <laughs> zamiaru wziąć tych wszystkich na półtora dnia. Po prostu zastanawiam się, jak to rozegrać. E, z tych książek, te dwie czytam aktualnie. Okrutnego Księcia, jestem już, która to jest strona? No gdzieś dwieście pięćdziesiąta strona, została mi końcówka, jest to re-read, tak jak mówiłam w ostatnim vlogu. Mm, I tę historię bardzo lubię i myślę, że może wezmę ją. I tutaj zaczęłam Crazy Rich Asians, ja jestem wielką fanką tego filmu, naprawdę jest taki mój comfort movie. E, I przeczytałam jak na razie sto stron książki, ale powiem Wam, że jakichś takich dużych zachwytów nie ma i trochę mam opory przed czytaniem tej historii dalej, coś muszę zastanowić. Myślałam, czy nie wziąć Sieci Alice, ale ta książka jest tak gruba. Ona ma ponad pięćset stron i myślę, że będzie troszkę za ciężka do torby i niepotrzebnie będę ją ze sobą nosić cały dzień. Kindle wezmę na pewno, bo to zawsze mam jakieś książki w zapasie, jakby mi się nic nie spodobało. I myślę, że po prostu zostało Nic tu po was i Nic tu po was wezmę ze sobą. Jest to książka, którą dostałam do recenzji od wydawnictwa Agora. Tu Wam na chwilę pokażę opis, jak jesteście zainteresowani, to sobie możecie zatrzymać ekran i przeczytać. No i tyle. To pakuję, to zostaje w domu i ja już lecę spać, żeby chociaż trochę wyspać się, ponieważ pociąg mam o szóstej rano.
A deep sigh, a commitment which isn't mine. A shoe size which changes when it's filled with time. A deep breath, but held in tight. A lifeline, but out of sight.
Dzisiaj znowu w łóżku, bardzo myślę, że jest <laughs> podobny kadr do tego, co nagrywałam wczoraj wieczorem, ale tak jak mówiłam, wczoraj ze zmęczenia już nie chciałam opowiadać nic o książkach, ale przyszedł na to czas teraz. Jeśli chodzi o Okrutnego, ponieważ robię sobie re-read, już ponad połowę przeczytałam, to zrobiłam sobie trochę przerwy, bo jakoś tego nie czuję, a nie chcę się zmuszać i na pewno go dokończę jeszcze w tym vlogu. Ale ciężko mi mówić o jakichś moich przemyśleniach, chyba po prostu ostatnio nie jestem w humorze na fantastykę, naprawdę po Sadze Księżycowej, którą uwielbiam, jest to naprawdę jedna z moich ulubionych serii. Żadne fantasy mi nie podchodzi e, i nawet Okrutny Książę, który jest jednym z moich ulubieńców. Nie wiem, czemu tak jest, ale na razie sobie go trochę odpuściłam. E, za to na Kindlu wzięłam się za All Roads Lead Here. Zaraz wam powiem, kto jest autorem. Mariany Zapaty. Jeśli widzieliście mojego ostatniego vloga, to czytałam tam Well Met, które opowiadało o dziewczynie, która przeprowadza się do małego miasteczka i <laughs> tutaj jest podobna historia. Nie wiem, ostatnio jakoś mam ochotę na książki w tym stylu. W All Roads Lead Here mamy historię Aurory, która przeprowadza się do miasta, w którym już kiedyś mieszkała, e, jednak wydarzył się w nim pewien wypadek i ona musiała się przeprowadzić, ale teraz w jej życiu sporo się e, zmieniło i troszkę zepsuło i ona wraca do tego rodzinnego miasta, żeby e, znaleźć sobie po prostu nowy dom na świecie i zobaczyć, jak to byłoby e, mieszkać znowu w tym miejscu. No i wiadomo, jak to w takich książkach, w tym miasteczku dzieje się dużo różnych przygód, a to, co wyróżnia tę książkę na tle innych, jest to, że e, motywem jakby w tym miasteczku, to czemu tam ona przyjeżdża, to oprócz takiego odkrycia siebie na nowo i znalezienia swojego miejsca jest również wykonywanie wspinaczek górskich e, śladami jej matki. E, co dla mnie jest bardzo ciekawe, nigdy o czymś takim nie słyszałam. Oczywiście pojawia się też pewien mężczyzna, ale jak na razie przez czterdzieści procent książki Za dużo miłosnych interakcji między nimi nie było. W sumie miłosnych nie było wcale, a z tego co wiem, to ma się tam pojawić jakiś romans, więc jestem ciekawa, jak to się rozwinie. Na początku miałam troszkę problem z tą książką, ponieważ autorka bardzo chciała przedstawić postać Aurory i zbyt wiele razy pisała o tym samym, o tych właśnie jej chęci odkrywania siebie. Za każdym razem pisała to troszkę w innych słowach i mnie to po prostu męczyło, bo tak czytałam i było znowu o tym i znowu o tym, znowu o tym i tak nudziło mnie to, ale z czasem przestała robić to kompletnie i ruszyła z fabułą i jest całkiem ciekawie, zaraz będę sobie czytać dalej i zobaczymy, jak się to rozwinie. Chciałam też poruszyć jeszcze jeden czytelniczy temat, ponieważ na tym wyjeździe byłam z moją siostrą, która albo nie czyta w ogóle, albo czyta po prostu tak obsesyjnie, że kończy jedną książkę w dzień. I właśnie teraz był taki moment, że była w tym swoim obsesyjnym stanie i w przeciągu ostatniego tygodnia przeczytała aż trzy książki i na tym wyjeździe cały czas czytała, czytała. Ja czytałam mniej i poczułam taką straszną presję do tego, że... Mm, chyba zaraz zamknę okno, bo... No. E, poczułam taką straszną presję, żeby czytać więcej i siedziałam koło niej i ja czytam sobie wolniej albo mniej i aż mi tak było źle, aż się tak zniechęciłam do czytania. I nie wiem, czy Wy też tak czasami macie, siedząc, nie wiem, na BookTubie czy na Bookstagramie, gdzie ludzie czytają siedem książek w tygodniu, a Wy nie macie tyle czasu i jedną czytacie przez tydzień i potem pojawia się takie, nie wiem, poczucie winy, taki troszeczkę smutek, jednocześnie zdenerwowanie i niechęć do książek. Nie wiem, jak Wy to odczuwacie, jestem bardzo ciekawa, ponieważ mnie to trochę dotknęło, a jednak już zaczynam się czuć lepiej, troszkę poczytałam sobie w pociągu i przypominam sobie cały czas, że nie każdy musi czytać tyle samo i że najważniejsze, żebym się nie zmuszała, bo jak będę czytać na siłę, to te książki wcale mi się nie będą podobać, a tego bym nie chciała.
But I stay up all night. If we stop at this time, will I fall off my line? Elect my stay, I don't give up. A last time I wish you good luck. And we stay right now. I'll stay, touch ground. Elect my brain, my real world.
Jak widzicie, jestem troszeczkę opuchnięta, ale wczoraj miałam wyrywaną ósemkę i oczywiście nic nie poszło tak, jak miało pójść. Generalnie ja już tych dwóch nie mam dolnych i to przechodziłam strasznie. Ostatnio jak wyrywałam górną, to okazało się, że ona mi już wyszła i to było tylko raz, dwa, trzy i nie było żadnego problemu. I tak samo myślałam, że jest z tą, bo tak w pewnym momencie zaczęła mnie boleć. Myślałam, o, wychodzi i dlatego zresztą się umówiłam do dentysty. Jak się okazało, ona nie wyszła, jeszcze była w takim upierdliwym miejscu, że nie można jej było się pozbyć.
Więc wiecie, cała tu jestem poharatana, tutaj mnie wszystko boli, jestem opuchnięta i generalnie tragedia. Ale e, chciałam też zakończyć tego vloga, a nie tylko marudzić <laughs> na moje zęby. Mm, jeśli chodzi o All Roads Lead Here, to udało mi się tę książkę skończyć. E, I uważam, że był to naprawdę przyjemny, lekki romansik, a nawet może nie taki romansik, tylko bardziej powieść obyczajowa o życiu, o odkrywaniu siebie, o relacjach z ludźmi, e, ponieważ jest to taki slow burn. Tamten romans pojawia się naprawdę dopiero pod końcówkę, więc jeśli lubicie książki przepełnione miłością i w których cały czas się czyta o tym, jak ci bohaterowie się do siebie zbliżają, to All Roads Lead Here się Wam nie spodoba. Ja też słyszałam, że tak wygląda każda książka tej autorki. Może kiedyś sobie sięgnę jeszcze po jakąś, bo było dla mnie to naprawdę przyjemne i takie relaksujące. Również polubiłam się z bohaterami e, i polecam. Myślę, że jeśli szukacie czegoś, żeby się zawinąć w kocyk z herbatką na jesień, to All Roads Lead Here Wam się spodoba. Mam nadzieję, że ten film się Wam e, podobał. Zapraszam do komentowania, dawania łapek w górę, subskrybowania i obserwowania mnie na Instagramie, do którego link macie w opisie. To już wszystko na dzisiaj. Widzimy się w następnym filmie. Pa, pa!